Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny Sansui A U X dziewięćset jeden i kolejny uszkodzony niestety. Z ostatniego chyba, z tego co pamiętam, filmu nie robiłem, bo to była tylko naprawa stopni mocy. W każdym razie tutaj mamy uszkodzony jeden kanał. Właściciel przeszło rok temu zakupił ode mnie komplet tranzystorów na dwa kanały do tego wzmacniacza i z tego co pamiętam inny serwis bądź znajomy miał, miał mu to naprawić, ale finalnie ta naprawa chyba nie doszła do skutku. Wzmacniacz trafił do mnie. Ja muszę teraz zrobić wstępną diagnostykę i wycenę tej naprawy. Jeśli klient zaakceptuje, to naprawiamy, jeśli nie zaakceptuje, no to nie naprawiamy. Tak więc otworzymy urządzenie, zajrzymy do środka, podłączymy do sieci, zobaczymy, jakie mamy objawy, choć prawdopodobnie będzie pełne zwarcie na szynie zasilania. Tak więc nie przedłużając, zaglądamy do środka. Dobra, a więc wzmacniacz otwarty. W środku, przynajmniej z zewnątrz, tutaj wygląda na niegrzebany. Kondensator oryginalny, klej nieusunięty. Potencjometry biasu wszystkie równo ustawione, offsety również, rezystory emiterowe wszystkie oryginalne, Rezyst-, tranzystory sterujące również, rezystory w bazach tranzystorów sterujących i końcowych w oryginale, tak więc nic tutaj nie było ruszane. Otworzymy sobie jeszcze spód, zobaczymy, czy nie ma jakichś tam śladów lutowania od spodu. No i za chwileczkę podłączymy urządzenie do sieci. I spód mamy odkręcony, nie ma żadnych śladów lutowania, czyli e, naprawa będzie przyjemna. Tutaj zimne luty na driverze, zaraz sobie zobaczę, czy on wisi w powietrzu całkowicie. Nie, jeszcze nie wisi w powietrzu. Ma zimny lut, ale nie wisi w powietrzu. Natomiast tutaj mamy skutek e, uszkodzenia. A, dobra, już widzę. Czyli było naprawiane, kurczę. Ale to jestem, powiem Państwu, zaskoczony, bo od góry nic nie jest uszkodzone. Znaczy nie jest uszkodzone, wszystko jest w oryginale, nic nie było wymieniane, nie ma żadnych śladów lutowania. Tutaj tranzystory w tym kanale mamy oryginalne, natomiast ten, który odleciał do krainy wiecznego krzemu, był już zmieniany. To jest dwa S B osiemset siedemnaście. Prawdopodobnie podróbka, ale to mogę tylko zgadywać. A dobra, widzę małą, małą ingerencję. Tutaj był jeszcze lutowany tranzystor biasu z tego mm, uszkodzonego kanału. Dobra, tak więc nie ma co nawet tego do sieci podłączać, tylko e, trzeba mniej więcej przemierzyć tranzystory sterujące, rezystory i zrobić klientowi wstępną wycenę. Dobra, no to zacznijmy naszą diagnostykę.
Jeśli chodzi o tranzystory mocy, to one mnie kompletnie nie interesują, bo i tak są do wymiany oba, e, oba kanały. Natomiast tranzystory sterujące już mierzymy. Tutaj zwarcia nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Sprawdzimy sobie jeszcze jeden z tych. Dobra, tutaj też nie ma. Nie ma. Nie ma. Dobra, ten ma zwarcie. Yy, zwarcie. Emiter kolektor. Ten jest sprawny. Czyli mam jeden, jeden wywalony tranzystor sterujący. Te akurat mogę sobie wymienić w pojedynczych sztukach, ponieważ, ponieważ mam tego kilkaset sztuk z różnych serii, więc zawsze mogę coś, e, coś dobrać. To jest tak, rezystory zabezpieczające na gałęzi zasilania stopnia napięciowego. Sprawne. No tutaj będzie ciężko to zmierzyć. Tak, sprawdźmy jeszcze rezystory w bazach. sto dwadzieścia ohmów. Tu są sto dwadzieścia. To jest ok. pięćset dziesięć w predriverach. Czy pięćset siedemdziesiąt? Może się pomyliłem. pięćset siedemdziesiąt, dobra. Też są sprawne. Jeszcze, jeszcze raz to muszę postawić. Hmm. Które to dokładnie były? Dobra, tutaj. Ten jest uszkodzony. Sprawny powinien mieć cztery przecinek siedem ohma. Dobra, czyli, czyli cztery przecinek siedem do wymiany. Tych raczej nie mam w takiej ilości sztuk, żeby wymienić pojedyncze sztuki.
Czyli jeden, trzy, sześć, zero. Czyli tak, te, te są do wymiany i rezystory. Rezystory emitorowe też raczej będzie zero trzydzieści siedem, zero pięćdziesiąt, zero trzydzieści sześć, a może przetrwały? Chyba przetrwały. Ale i tak pomiar rezystorów emitorowych zawsze wykonuję e, mostkiem R L C, tak aby mieć pewność. E, dobra, i jeszcze, jeszcze miałem zmierzyć te rezystory. One mają sto pięćdziesiąt. Jest sto pięćdziesiąt. O nie, zwarcie. Tu zwarcie, tu zwarcie, ale to zwarcie może pochodzić od uszkodzonych elementów towarzyszących, więc tutaj bym jeszcze nie wyrokował. Wygląda wstępnie na to, że dość łagodnie to uszkodzenie postąpiło. To, co jeszcze zazwyczaj ulega uszkodzeniu, to tranzystory predrivera, czyli dwa S C dwadzieścia siedem zero pięć, dwa S A jedenaście czterdzieści pięć chyba, z tego co pamiętam, do pary, ale nie chcę mi się ich teraz mierzyć. Najpierw zdemontuję e, tranzystory mocy, wymienię uszkodzone rezystory, znaczy wymienię. Podliczę to wszystko, e, oszacuję koszt naprawy, zadzwonię do klienta, no i za chwileczkę do Państwa wracam. Dobra, jak widzicie Państwo, zabrałem się za robotę, czyli klient wycenę zaakceptował. Po wyjęciu tranzystorów końcowych ustąpiło zwarcie tranzystora sterującego, rezystor bazowy tranzystora końcowego mocy też nie ma zwarcia, ma prawidłową wartość cztery przecinek siedem ohma, tak więc może bilans strat zakończy się na tym jednym tranzystorze końcowym. Oczywiście wymienię komplet, ale, ale jeśli chodzi o skutki uszkodzeń, to być może tylko ten jeden tranzystor, ale to sobie wszystko za chwileczkę jeszcze potwierdzimy. Dobra, tutaj jeszcze wcześniej wspomniałem też o e, zwarciu na tych rezystorach, tylko że te rezystory są równolegle połączone z cewkami e, obwodu Zobla, więc siłą rzeczy będą miały zwarcie, bo tutaj mamy, e, tutaj mamy rezystor i cewkę dla e, połówki dodatniej i rezystor plus cewka dla części ujemnej, tak więc tym się nie sugerować. Natomiast mówię, rezystory w bazach tranzystorów sterujących sto dwadzieścia ohm ohmów sprawne, w predriverach pięćset sześćdziesiąt sprawne, cztery siedem na bazach końcowych sprawne, emiterowe sprawne do potwierdzenia na mostku R L C. Myślę, że zaraz sobie tutaj przylutuję od czapy dwa tranzystory i uruchomimy wzmacniacz. I mam tutaj przylutowane dwa tranzystory. Ten oczywiście był sprawny, ale wymieniałem sobie komplet na, na dodatniej e, połówce. I tak, sprawdzone półprzewodniki, spadki napięć na złączach, wszystko w porządku, elementy bierne, wszystko w porządku, tak więc według mojej wiedzy i intuicji wszystko powinno być ok, tak więc odpalamy. Żarówka szybko zgasła. Sprzęt się uruchomił. Weźmy sobie jakiś multimetr, sprawdźmy offset na wyjściu, aczkolwiek skoro się przekaźnik uruchomił, no to to musi być ok. Albo i nie jest ok. Chociaż co ja mierzę? Zasilanie. Tu jest wyjście na jedną połówkę. Tu jest wyjście na drugą połówkę. Tak więc tutaj na hocie. No dobra, już się ustabilizowało. Tak więc wyjście na hocie delikatnie do, do podregulowania. Tranzystory zimne. I offset pomiędzy połówkami mamy dziewięć miliwoltów, czyli jest wszystko ok. To musi grać. Dobra, i nawet, i nawet gra. Oczywiście wszystko trzeszczy. No ten akurat mało. Przekaźniki trochę dojechane, no ale działa. Dobra, wyłączam, bo tranzystory nie mają chłodzenia. Przez co oczywiście już się troszkę teraz zagrzały, ale działa to jak należy.
No ten się troszkę bardziej nagrzał. Ja rezystorów emiterowych nie wyciągałem, ale włączę go jeszcze raz i zmierzę spadek napięcia na połówce rezystora emiterowego, czyli prąd płynący przez ten tranzystor, bo wolałbym mieć oczywiście pewność, że sprzęt działa w stu procentach prawidłowo. Dobra, jest w miarę ok, dziesięć miliwoltów spadku napięcia na, na tej gałęzi. Natomiast na drugiej, natomiast na drugim tranzystorze będzie, będzie dwanaście, czyli jest ok. Dobra, i tranzystory mam pomierzone. Jeśli chodzi o dwa S C, to praktycznie wszystkie są identyczne. W grupie dwa S A. Tutaj są drobne rozbieżności. Tak więc, tak więc trzeba to jakoś będzie zbalansować. Dobra, i tranzystory wszystkie ściągnięte. Płytkę muszę jeszcze przed lutowaniem oczyścić. Tutaj już mamy komplety przygotowane do montażu. Nowe, nowe podkładki i montujemy za chwileczkę. Dobra, i radiator wyczyszczony, podkładki założone. Smarujemy tranzystory, przykręcamy, lutujemy. I wracamy do naszego Sansui. Mam wymontowane płytki protektorów, płytki do przelutowania, kondensatory do sprawdzenia. Mam zdemontowane kondensatory, klej do usunięcia, płyta główna do przelutowania i umycia. Troszkę elementów musiałem zdemontować, powyciągać nóżki w celu oczyszczenia kleju. Jak widać, troszkę im się tutaj polało. Klej dotykał dwóch tranzystorów, kilku rezystorów. Tak więc to wszystko teraz do oczyszczenia. Dobra, płytka w miarę oczyszczona. Jeszcze tutaj muszę na mokro przetrzeć tranzystory, które stąd wymontowałem. Niestety już mają na tyle osłabione nogi, że nie nadają się do odzysku. Tak więc to wylatuje i lądują dwa używane oryginalne tranzystory dwa S A jedenaście czterdzieści pięć. I płyta w całości polutowana, umyta. Tak więc za chwileczkę uruchomię sprzęt, przetestuję i jeden etap będziemy mieli za sobą. Dobra, wzmacniacz przetestowany, działa. Płytka ładnie umyta. Wygląda jak nowa, no wiadomo, tam gdzieś poza śladami troszkę odbarwień, tam gdzie elementy wydzielały ciepło. Hmm. Co jeszcze? No i do zrobienia cały przód, płytka zasilacza, płytka protektora z przekaźnikami, tak więc troszkę tych elementów tutaj do zrobienia będzie, ale to, co zasługuje na uwagę, sprzęt niepryskany, potencjometry chodzą z bardzo dużym oporem.
Tak więc wystarczy je tylko roznitować, wyczyścić, złożyć. No i z takich kosmetycznych elementów, no to brakuje nakładki na przełącznik fono. Ale tym zajmę się w dniu jutrzejszym, znaczy tym w sensie resztą elektroniki. I wracamy do naszego Sansui. Czas zrzucić panel frontowy i zabrać za czyszczenie wszystkich elementów stykowych w tym wzmacniaczu, czyli wszystkie przełączniki, potencjometry, płytki do przelutowania. Dobra, i cały wzmacniacz praktycznie wybebeszony, z dostępem do wszystkich przełączników, potencjometrów, płyta odkręcona, można wyjmować elementy. Te kondensatory z tej strony dołożone, to jest robota fabryczna. Dobra, przełączniki częściowo zdemontowane, rozebrane, ale tym Państwa nie będę zanudzał, bo już to pokazywałem setki razy. Tak więc czyszczę wszystko, składam i widzimy się, gdy front panel będzie złożony. Dobra, i bierzemy się dalej za roboty. Cały front zrobiony. Czas na ustawienia. Tak więc zaraz bierzemy multimetry w dłoń i ustawiamy. Dobra, jak w przypadku starszych e, dziewięćset siedem, tak i tutaj mamy dwanaście potencjometrów do ustawienia punktu pracy. E, osiem punktów w końcówce mocy i cztery punkty w preampie. Zrobiłem sobie małą ściągę potencjometrów. Zaczniemy oczywiście od ustawienia offsetu końcówek mocy. Jak offsety końcówek mocy będą ustawione na zero, to przejdziemy do ustawienia preampu. Widać, że jeden kanał tutaj nam się dzisiaj rozjechał, ale on się rozjechał po prostu gdzieś po dotknięciu potencjometrów w trakcie serwisu tej płytki, bo wcześniej tego nie było. Za chwileczkę sobie to ustawimy. Poznać, że to problem z preampem, a nie z końcówkami. Teraz mamy tryb zintegrowany. Problem jest. Tryb direct, czyli same końcówki mocy. Problemu nie ma. Czyli tryb direct, ustawiamy końcówki. Multimetr odpalony. Z tego co pamiętam, to, to ja już tutaj wcześniej co nieco mierzyłem.
Tak więc lecimy z ustawieniami. Ciężko będzie mi to ustawić oczywiście jedną, jedną ręką. Te nawet niewielkie zmiany powodują spory rozrzut. Dobra, mamy zero, nawet się udało. Teraz ustawiamy drugi kanał. Tutaj mamy pięćset, pięćset miliwoltów. Ten potencjometr. No, troszkę mi uciekło. Dobra, zobaczymy. Bo ten film będzie trwał dwie godziny, jak tak będę ustawiał na żywo. I jeszcze taka sprawa. Wcześniej jak sobie tutaj podłączałem, no to też uciekło. Dlatego ustawianie tych wzmacniaczy jest dość żmudne i czasochłonne. Jak wcześniej pokazywałem multimetr, to mieliśmy na gorącym jeden wolt na plusie i na zimnym jeden wolt w minusie. Co to oznaczało? No, że jak podłączyliśmy sobie sondy multimetru pomiędzy gorącym i zimnym, no to i tak mieliśmy offset bliski zeru, ale to nie jest prawidłowa sytuacja. Musimy zarówno, zarówno gorący, jak i zimny mieć w okolicy zera i następnie sobie deregulować drugim potencjometrem już pomiędzy tymi dwoma punktami. czterdzieści dwa, sto czterdzieści. Tak więc ustawiamy i zaraz się widzimy w kolejnej części. Dobra. Zrobimy próbę. Wzmacniacz jest mniej więcej ustawiony.
Czyli tak, tryb, tryb, zintegro-, tryb końcówki mocy. Jedna sonda na masę. Tu jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Tutaj mamy sto i sześćdziesiąt, czyli to jest do, że tak powiem, do dolizania jeszcze. Do tych ustawień, które pokazałem, to jest potencjometr K V R cztery. Tutaj mamy cztery miliwolty i tutaj mamy zero przecinek dwa. Czyli tego już nie będziemy ruszać. I do tych ustawień służą potencjometry K V R trzy. Czyli to sobie tak na szybko jeszcze doliżemy. Dobra, będę to jeszcze później dolizywał. Następnie tryb zintegrowany. Jedna sonda na masę. Druga sonda tutaj na punkt H. Z drugiej strony jest wtyczka, żeby się na przykład takim przewodzikiem wpiąć. Mamy zero przecinek dziewięć. Do tego służy potencjometr K V R pięć R. Następnie z powrotem podłączamy się na wyjście końcówki mocy i do tego służy potencjometr sześć R. I tak samo kanał. Tutaj mamy zero przecinek pięć wolta, tak więc to nie wymaga ustawienia. Tutaj mamy pięć, znaczy sześć miliwoltów. Jeśli jest konieczność zmiany ustawień w preampie, no to w trybie zintegrowanym mamy blisko zera offset. Tutaj mamy, no też nam spada. Na chwilę się pojawia i, i spada nam. Tutaj tolerancja wynosi trzydzieści miliwoltów, więc to nie jest jeszcze tak bardzo, nie jest to jeszcze tak bardzo krytyczne. Natomiast tutaj mamy już troszkę większe to napięcie.
I ono tutaj nam nie spada. I to jest potencjometr, kanał prawy K V R sześć R, czyli, czyli ostatni, z tego co pamiętam, tak, sześć R, ostatni potencjometr. Widać, że wystarczy go delikatnie tylko ruszyć, żeby to ustawienie nam się zmieniło i jest ok. Jeszcze to nie koniec prac. Muszę wymienić cztery potencjometry regulacji prądu spoczynkowego. W tych modelach dziewięćset jeden i dziewięćset jedenaście one nie pękają, z reguły nie wymagają wymiany, ale sprawdzając sobie cały zakres, niestety regulacja nie jest płynna. Rzecz jasna, jak potencjometr kosztuje dwadzieścia groszy, no to przecież nie będę go rozbierał i czyścił, tak? Więc tych potencjometrów się nie regeneruje, nie czyści, tylko wymienia na nowe, co też właśnie uczynię. Dobra, i potencjometry wymienione. Można ustawić prąd spoczynkowy. Pomiędzy skrajnymi wyprowadzeniami ma być siedemnaście miliwoltów. Ja je tak pi razy oko teraz poustawiałem przed montażem, tak więc prąd spoczynkowy do korekty. Prąd spoczynkowy ustawiony wszędzie równo po siedemnaście miliwoltów. Jeśli chodzi o elementy wymienione, no to tak, komplet tranzystorów mocy, dwa tranzystory dwa S A jedenaście czterdzieści pięć i cztery potencjometry regulacji prądu spoczynkowego. I pozostało tylko złożyć obudowę i urządzenie gotowe do dalszej eksploatacji. Jeszcze tylko puścimy generator. Pokażemy, że nic nie trzeszczy. Wszystko działa idealnie. Te przełączniki, które e, są jakby Jednokrotnego wyboru, czyli nie możemy, czyli on się nie wciska i nie wyciska, tylko jest przełączany poprzez tą taką listwę. No to ja najlepiej sprawdzić, czy trzeszczą, po prostu włączając funkcję i wciskając go, żeby, żeby te blaszki tam się na stykach poruszały. Nie ma żadnych trzasków. Tak więc to wszystko w tym filmie. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.